Siemanko, w dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak odpalić yy, gry z Androida na naszym komputerze. Wchodzimy sobie w przeglądarkę, wpisujemy BlueStacks, taką stronę i na tej stronie możemy pograć w wiele tytułów właśnie z Androida. Możemy grać w chmurze u nich lub możemy sobie ściągnąć po prostu aplikację. Aplikacja wygląda tak, żeby pograć w jakieś tytuły, musimy się zalogować w sklepie Play i pobrać po prostu grę, czyli jest to, można powiedzieć, taki emulator Androida na nasz komputer. Jest mega dużo fajnych tytułów, możecie sobie tutaj pograć, pośmigać. Na przykład jest Among Us, możecie sobie za darmo pograć na komputerze w Among Us. Także to by było w sumie na tyle, to będzie taki króciutki poradnik, nie będziemy się tutaj za dużo, e, za dużo rozkręcali, bo nie ma po co. Także BlueStacks sobie wpisujecie, możecie sobie sprawdzić także tytuły gier tutaj. Macie gry, możecie sobie sprawdzić tytuły gier, czy są, czy jest na przykład taka gra, którą po prostu chcecie zagrać i czy wam się opłaca to sprawdzić, nie? Macie kontrolki gier, możecie sobie wszystko ustawić. Wysoki F P S, możecie sobie zrobić grafika wysokiej rozdzielczości, ale to wszystko mówię, będziecie sobie już potem ustawiali, tak samo jest w aplikacji, będziecie sobie wszystko tutaj ustawiali już pod swojego komputera. To by było na tyle, wariaty.